Hejka wszystkim, ja jestem Caroline Embersand i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobyć kryształ niebiańskiej duszy w Halloween, żeby zdobyć tego oto kruka, który lata przy mnie, tutaj taki biały jest. No, ogólnie, jeśli wam się odcinek spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę. Będę za to bardzo wdzięczna. Ok, a więc pierwszym krokiem, jaki musimy wykonać, musimy wjechać do twierdzy galopującego magicznym portalem i jechać w to miejsce, gdzie jadę. Tutaj trochę się pomyliłam, bo myślałam, że mam jechać na tą wyspę, która jest obok, ale w miarę szybko się skapnęłam i już tutaj widzicie, gdzie trzeba dokładnie pojechać. Tutaj właśnie pod tymi schodami trzeba pojechać i tutaj. I tak. I pierwszym krokiem jest kliknięcie na gniazdo, tutaj ptaka, to takie gniazdo tutaj. Powinien z niego wylecieć taki duch kruka i musicie za nim jechać. Ja ogólnie tego ducha kruka nie mam, ponieważ no ja już zrobiłam to zadanie. Także no i tutaj właśnie jedziemy tutaj do miejsca, w którym ja jadę. Tutaj on powinien sobie siąść, ten kruk, no i tutaj jest chmurka. Możecie sobie przeczytać, to jest taka zagadka. I ja zaraz wam pokażę, gdzie macie jechać, żeby zdobyć właśnie kryształ niebieskiej duszy. Ok, a więc drugim krokiem jest pojechanie do Doliny Ukrytych Dinozaurów. Tutaj właśnie wam pokażę, gdzie macie dokładnie jechać. Ogólnie musicie jechać pod czaszkę tego właśnie dinozaura. Tutaj właśnie jedziemy. Ogólnie on powinien być w miejscu, gdzie jakby ja wam pokazałam. Przynajmniej u innych graczy też tak jest, więc u was też powinien tam być. Także no. O, proszę bardzo, tutaj jest. Tak się on prezentuje. Musicie go zebrać. Ja już mam ogólnie dwa w inwentarzu, bo po prostu nagrywam jeszcze poradnik na TikToka, no i po prostu go nie sprzedałam. Także mam już dwa. No, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że wam pomogłam. Jeśli tak, to tak jak mówiłam, dajcie łapkę w górę. No i pa pa!